Siemanko! Ostatnie filmy świetnie się przyjęły, więc zmotywowałem się do kolejnych nagrywek. Wielu widzów pytało mnie, ile i jak można zarabiać na UberEats w Amsterdamie, o którym wspominałem w jednym z poprzednich filmów. Jak wiadomo, Holandia i rowery to nierozłączna para, więc dzisiaj dowiesz się, w jaki sposób jeździć na rowerze i dodatkowo jeszcze mieć z tego pieniądze. I to często niemałe pieniądze. Osobiście nie pracowałem w ten sposób, ale kilku moich bliskich znajomych pracuje do dziś, więc wiem wystarczająco, żeby nagrać ten film. Na wstępie może opowiem Ci, czym jest praca w UberEats. Praca w Uberze polega na dostarczaniu jedzenia z restauracji do klientów. Dostarczać jedzenie możesz skuterem lub na przykład rowerem elektrycznym. Możesz rozpocząć pracę w dowolnym momencie i pracować ile chcesz. Będziesz miał dostęp do mapy z trasą do restauracji i adresami klientów, a także do informacji o zamówieniach i wynagrodzeniu za każde dostarczone zamówienie. Będziesz musiał śledzić czas dostarczenia zamówienia i utrzymywać kontakt z klientami w przypadku jakichkolwiek problemów z dostawą. Jest to elastyczna praca, ale wymaga dużej samodyscypliny i dobrej organizacji czasu. Wynagrodzenie oczywiście zależy od ilości dostarczanych zamówień i odległości, jaką musisz pokonać do klienta. Teraz opiszę Ci krok po kroku, co musisz zrobić, aby zacząć pracować w ten sposób w Amsterdamie. Linki do stron, o których będę mówił, wrzucę w opisie. W kolejnych krokach opowiem Ci jeszcze o plusach i minusach tej pracy oraz oczywiście o zarobkach. Dobra, co więc musisz ogarnąć, żeby zarabiać w ten sposób? Po pierwsze, musisz mieć lokum. Może to być nawet wynajęty pokój. Pokoje w Holandii możesz znaleźć na Niedziela kropka N L lub na facebookowych grupach. Po drugie, musisz mieć oczywiście środek transportu. Osobiście polecam Ci rower elektryczny. Wszędzie dojedziesz i za bardzo się nie zmęczysz. Można go wynająć już od sześćdziesięciu euro miesięcznie. Gdy masz już lokum i środek transportu, ściągasz aplikację Uber Driver. Po pobraniu aplikacji trzeba założyć konto. Zarejestrować polecam się już na holenderski numer, następnie podajesz dane oraz kod polecający. Kod polecający da Ci od stu pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu euro bonusu po dwudziestu pięciu zrealizowanych przejazdach. Jeśli chcesz uzyskać taki kod, napisz do mnie na Instagramie. Kolejnym krokiem jest weryfikacja konta zdjęciem paszportu i wrzucenie zdjęcia holenderskiej karty bankomatowej. Jeśli nie masz konta bankowego w Holandii, możesz założyć je online w Bunqu. Po założeniu poprawnie konta musisz zamówić torbę, której koszt to około pięćdziesiąt euro. Nową torbę kupisz na stronie Ubera lub używaną na serwisach ogłoszeniowych.
Po wszystkich krokach, o których teraz mówiłem, aplikacja może poprosić Cię również o numer rozliczeniowy, czyli tak zwany B T W. Wtedy musisz napisać list do Belastingu, czyli holenderskiego Urzędu Skarbowego. W opisie wrzucę link do szczegółowej instrukcji. I tyle. Po wykonaniu tych kroków możesz rozpocząć pracę jako kurier Ubera w Amsterdamie. Możesz pracować zarówno na pełny etat lub po prostu dorabiać sobie po godzinach. Od siebie dodam, że najwięcej zamówień jest po godzinie siedemnastej, kiedy wszyscy wracają do domu. Okej, skoro wiesz już jak zacząć, opowiem teraz może o plusach i minusach takiej formy dorabiania do domowego budżetu, a następnie pogadamy o zarobkach, bo pewnie to interesuje Cię najbardziej. Praca w Uberze ma kilka zalet. Po pierwsze, elastyczny grafik. Jest to jeden z największych plusów. Możesz wybierać, kiedy chcesz pracować, co daje Ci możliwość dopasowania pracy do swojego stylu życia. Po drugie, dobre zarobki. Można bardzo dobrze zarobić, ale zarobki są uzależnione od liczby i wartości dostarczonych zamówień, co oznacza, że im więcej dostarczysz, tym więcej zarobisz. Czasem również są tak zwane mnożniki, które mnożą stawkę wtedy, kiedy jest mało dostawców. Po trzecie, brak szefa. Jako kurier pracujesz samodzielnie, co oznacza, że masz większą swobodę w wykonywaniu swoich zadań. Po czwarte, częste bonusy i promocje. Uber często oferuje bonusy i promocje dla swoich kurierów, co może zwiększyć zarobki i poprawić motywację do pracy. Po piąte, możliwość zdobycia doświadczenia. Może to być dobrym sposobem na zdobycie doświadczenia w pracy na własny rachunek. Po szóste, łatwość w rozpoczęciu pracy. Wymagania są niskie, a proces rejestracji jest prosty i przejrzysty. Nie mógłbym zapomnieć również o minusach. Nie ma ich co prawda za dużo, ale trzeba o nich wspomnieć. Pierwszy minus: słaba stabilność finansowa. Ta praca jest oparta na zamówieniach. Oznacza to, że Twoje zarobki będą zależeć od ilości i wartości dostarczonych zamówień. To może prowadzić do niestabilnych dochodów i utrudnić planowanie swojego budżetu. Po drugie, pogoda. W Holandii jest bardzo zmienna pogoda. Wyjdziesz z domu, może świecić słońce, a za pięć minut zacznie lać deszcz. Warto pamiętać, że każda praca ma swoje wady i zalety, a to, co jest dla jednej osoby plusem, dla drugiej może być minusem. Przy wyjeździe do Holandii ważne jest, aby dokładnie przemyśleć swoje decyzje i wybrać pracę, która najlepiej odpowiada Twoim potrzebom i celom zawodowym. Teraz to, co wszyscy lubią najbardziej, czyli porozmawiajmy o pieniądzach. Ile można zarobić na Uberze w Amsterdamie? Jak widzisz na załączonym screenie, jeden z moich znajomych traktował tą pracę jako dodatek, a potrafił w tygodniu zarobić dodatkowe czterysta czterdzieści euro. Drugi znajomy, który traktował Ubera jako normalną pracę, ustanowił rekord i zarobił tysiąc euro w tydzień. Co prawda to był jego rekord, ale taki średni zarobek wychodził mu sześćset euro tygodniowo, więc jak na taką pracę myślę, że są to w miarę przyzwoite zarobki.
Chyba poruszyłem wszystkie tematy, z góry sorry za wszystkie niedociągnięcia, ale dopiero zaczynam z takimi filmikami. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, napisz je w komentarzu i nie zapomnij zaobserwować mnie na Instagramie.